Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Kamperem Przed Siebie. Jak już widzicie, Amelka się super dzisiaj bawi, ponieważ jesteśmy w wesołym miasteczku, więc jest szczęśliwa, radosna i czego tu więcej chcieć, ma to, co każde dziecko chciałoby mieć codziennie. Aby dojść do wesołego miasteczka od kampera, musieliśmy pokonać tylko ulicę od naszej miejscówki i już jesteśmy. Dlatego Amelka nie chciała odpuścić sobie karuzeli, zabawy, ponieważ z kampera ciągle widziała miasteczko. Następca kierowca kampera, jak widzicie, rośnie. Teraz czas na skakanie na trampolinie. Amelia bardzo lubi tutaj skakać, bo jednak może sobie na więcej pozwolić. No i pewnie są większe widoki niż na zwykłej trampolinie.
Ciekawa jestem, kiedy Polak się nauczy, że traci dwa razy. Dlaczego? Widzicie, piękna, jak to się mówi, karuzela, gąsienica, czy tam smok, jak to zwał. Jest 20 miejsc. Bilet kosztuje 15 zł. Są 3 osoby. Zarobili 45 minus koszty utrzymania, bo prąd, pracownik i tak dalej. A powiedzcie mi, jakby bilet był po 5, ale karuzela jedzie, kiedy jest frekwencja 20 miejsc, czyli 5 razy 20 jest 100 zł. Już jest dwa razy tyle.
Udało nam się. W sumie jak wracaliśmy, letko już kropiło. Ja mówię, to poczekajmy, idźmy do kampera, poczekajmy. No i za chwilę się rozpadało. Fajnie mieć bliziutko domek zawsze. Teraz sobie siedzimy i odpoczywamy. Dzisiaj powiem Wam troszeczkę już, nie wiem, takie miałam zdarzenie kolejne, już się przestraszyłam. Na razie nic już nie ma tych objawów, ale potem jak pan wymienił tam wszystko, żeby zbiornik już nie przeciekał, odpaliłam na wszelki wypadek Webasto, żeby go sprawdzić, czy wszystko jest podłączone, żeby się nie okazało, że za chwilę, jak to się mówi, nie będę miała ogrzewania. Powiem tak, zaczęło się dymić do środka. Nie wiem, czy dlatego, że byliśmy w garażu, tam trochę maska otwarta, czy cokolwiek wyłączyliśmy. Wyłączyłam tę Webasto i mówię panu, co nie tam zagląda pan. Mówi, że no to nie go już działka. Dlaczego te Webasto? Odpaliłam to Webasto jeszcze raz na dworze. No już tego nie było. Nie wiem, czy to dlatego, że więcej gdzieś tam ropy dostało, przepaliło gdzieś tu do środka, ale w tej chwili wiem, że Trzeba uważać i prawdopodobnie gdzieś rura, która była mocowana od Webasto, może mieć gdzieś tam przepust powietrza, więc nie wiem, będę jeszcze próbowała na wszelki wypadek gdzieś kiedyś, jeżeli się uda gdzieś znaleźć podnośnik na kampera, a z tym jest ciężko. Przeglądnąć jeszcze, sprawdzić dokładnie, albo chyba, że pan jakiś kumaty gdzieś z kanału, to spróbuję dojrzeć, dlaczego tak było. To było jednorazowe, tak jak mówię, drugi raz już odpaliłam, już tego nie było. No ale jednak mi się lampeczka zapaliła, że jednak może być coś nie tak. Dobrze, że te Webasto włączam wtedy, kiedy ja już nie śpię. Bo teraz to chyba nie będę spała.
Już wkrótce nowy odcinek.